Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was do wspólnego przygotowania bardzo prostego dania. Będzie dzisiaj polędwiczka wieprzowa z brokułami. Jak zwykle wszystkie składniki będziecie mieli oczywiście wypisane w opisie filmu, więc zapraszam, zajrzyjcie tam. A teraz już nie przedłużam, bo jestem głodna, jak zwykle, więc trzeba to szybciutko ugotować. Mam tutaj przygotowane trzysta gramów polędwiczki wieprzowej, którą pokroiłam w cieniutkie plasterki i będzie trzeba zamarynować polędwiczkę przez pół godziny. Na początek dodaję czosnek. Ja mam tutaj czosnek mrożony. Jedna łyżeczka. Dodajcie proszę trzy ząbki przeciśnięte przez praskę. Troszkę świeżo zmielonego czarnego pieprzu. Trzy łyżki sosu sojowego. Jedna łyżka oleju sezamowego. Dwie łyżki wina do gotowania. To jest wino, to, to jest wino chińskie. I tutaj jest jedna łyżka skrobi kukurydzianej, może być też skrobia ziemniaczana. I teraz bardzo dokładnie trzeba to wszystko ze sobą razem wymieszać. I jak już mamy wszystko wymieszane, odstawiamy do lodówki na pół godziny. Minął już czas marynowania mięsa, więc możemy przejść do dalszego etapu. Zblanszujemy przez minutę brokuł. Tylko najpierw troszeczkę trzeba osolić wodę. I wrzucam takie różyczki brokuła. Jest ich całkiem sporo, ale tak ma być. Tutaj jest jedna taka, można powiedzieć, średnia główka brokuła. Tak jak wspominałam, będziemy teraz blanszować przez minutę. I można już wyciągać. Najlepiej przy pomocy takiej łyżki cedzakowej, żeby odsączyć z wody.
Jak nie przygotujemy brokuła, to wtedy on jest taki bardziej chrupiący. Ja nie lubię takiego rozciocianego. A przy okazji zachowa jeszcze więcej substancji odżywczych, a to też jest bardzo ważne. Jak już mamy zblanszowanego brokuła, to możemy przejść do dalszej części gotowania. Tu rozgrzewa mi się oliwa z oliwek, trzy łyżki i dodaję szalotkę, trzy szalotki i trzy ząbki czosnku, które sobie takie płatki pokroiłam. I teraz będą się nam tutaj te składniki przez dwie minuty ze sobą tutaj łączyć. Pachnie obłędnie już. I można dodać już polędwiczkę wieprzową. I musimy obsmażyć razem z czosnkiem i z szalotką do momentu, aż polędwiczka nie zacznie zmieniać koloru takiego, można powiedzieć, ciemnoróżowego na szary. I mogę dodać już trzysta mililitrów bulionu. To jest bulion drobiowy. Oczywiście zrobiłam z proszku. Nic w tym złego nie ma, bo to są takie produkty, żeby korzystać. Ale oczywiście, jeżeli macie taki bulion domowej roboty, no to jak najbardziej można dodać. Będzie jeszcze bardziej naturalne. Można dodać kilka kropli oleju sezamowego. Kilka, kilkanaście tu weszło. W tle, może słyszycie, może nie, ale akurat wiruje mi pralka, swojskie klimaty. Słuchajcie, jakoś trzeba sobie radzić. I troszkę sosu sojowego. Nie można przesadzić, bo ten bulion, który właśnie dodałam, on też jest słony, więc żeby tutaj nam się wszystko zgadzało. Troszeczkę nam się zaczyna zagęszczać sos, ze względu na to, że wcześniej dodawaliśmy skrobię kukurydzianą.
Więc właśnie taka zawiesina się robi, ale dobrze, tak właśnie miało być. Zostawię na dwie minuty i będę mogła już dodać wcześniej zblanszowanego brokuła. I tak jak powiedziałam, tak robię. Brokuł ląduje w rondlu. Przemieszam. I jakieś pół minuta do minuty, niech się tutaj troszkę też brokuł przygrzeje. Jako dodatek dzisiaj będę mieć ryż, ale Wy oczywiście, jeśli macie ochotę, możecie na przykład sobie zjeść to danie z makaronem jakimś ulubionym. Może być ryżowy, może być to makaron udon na przykład. Będzie super smakować. Ryż już nałożony, więc gwiazda dzisiejszego dania, czyli polędwiczka wieprzowa z brokułami, właśnie jest nakładana. I teraz jeszcze oczywiście moja ukochana dymka. Ja naprawdę musiałabym być chora, żeby jej nie użyć. Jak zauważyliście pewnie, jeżeli śledzicie moje filmy, że właściwie jest w każdym przepisie. No i płatki chili, żeby troszeczkę tutaj dodać kontrastu. No i oczywiście zaostrzyć. Ja swojego apetytu nie muszę już zaostrzać, bo te zapachy, które teraz mam tutaj w domu, to właśnie to zrobiły już dawno, więc nie przedłużam, kochani. Życzę Wam smacznego, cokolwiek dzisiaj będziecie jeść. Oczywiście zachęcam do wypróbowania tego przepisu, bo ta polędwiczka jest naprawdę pyszna, brokuły naprawdę super. Serdecznie Was ściskam, pozdrawiam. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i oczywiście wpadajcie na Instagram Przygody Gabi. Do następnego razu.